Znajdujemy się w Piskorzowie, w gminie Pieszyce, na naszym pierwszym, mam nadzieję, tradycyjnym jarmarku bożonarodzeniowym. Pomysł Rady Sołeckiej, mniej sołtysa. I tutaj jakby wykorzystujemy zapał dziewczyn do tego, żeby coś się działo. Koło Gospodyń Wiejskich wspólnie z Radą Sołecką, tutaj dziewczyny zaangażowane w działalność sołectwa, spotkały się, ulepiły pierogi, nagotowały bigosu, przygotowały stoiska. No i teraz tutaj jak mrówki pracują i rozdają, sprzedają.
Dla mnie to największa radość, ponieważ od początku swojej pracy doceniam, wspieram i bardzo zależy mi na inicjatywach właśnie takich lokalnych, oddolnych, bo to one tworzą miasto, tworzą przestrzeń i budują właśnie tego typu miejscowości. Dlatego no, miód na moje serce, że w Piskorzowie coraz więcej się dzieje, że w swoje ręce te działania biorą właśnie mieszkańcy, że nie trzeba ich do niczego zmuszać, że to jest wszystko taka wielka ochota podzielenia się i wspierania tej społeczności. Po to też tworzymy takie miejsca jak sale sołeckie, żeby tutaj się działo, żeby tutaj się tworzyły różnego rodzaju inicjatywy. No i bardzo się cieszę, że tak dużo ostatnio tych inicjatyw w Piskorzowie się tworzy.
Mamy świąteczne dania.
Mamy standardowo, jak na każdym polskim jarmarku.
Co najbardziej schodzi?
Pierogi, pierogi. Ludzie rezygnują z obiadu, przychodzą kupić sobie na obiad na wynos. Na miejscu też można zjeść. Dla dzieci mamy frytki, nie każde dziecko lubi pierogi z grzybami. Mamy na stoiskach rękodzieło, stroiki, ozdoby świąteczne. Tutaj panie, które lokalnie wykonują rękodzieło, się rozstawiły. Można wypić zimową herbatę. Można tutaj postać, spotkać się, pogadać.
Ja tutaj też coś nabywam słodkiego. To wszystko jest takie domowe, dobre, tutaj to lokalne. Warto to zakupić, warto się z tym, warto się znowu podzielić, więc naprawdę ja się strasznie cieszę, że tego typu inicjatywy się wydarzają i proszę zobaczyć, że też oddźwięk mieszkańców i odbiór mieszkańców jest bardzo pozytywny, bo przychodzą, bo korzystają, bo też się cieszą, że w ich miejscowości takie cudowne rzeczy się zdarzają.
Gdyby nie ten wątek integracji, to byśmy tego nie robili. <laughs> Nasza rola skończy się na tym, że rozświetlimy choinkę o godzinie 17. To też jest taka inicjatywa nowa, być może zostanie tradycyjną, coroczną. Wiem, że to już ostatni tydzień przed Wigilią, więc pewnie teraz ten tydzień będzie pracowity.
Przecież przed chwileczką bardzo intensywnie Family Spoty. Dzisiaj widać ta sama społeczność koło gospodyń wiejskich Jarmark Bożonarodzeniowy, mnóstwo innych wydarzeń, bo tutaj się wiele warsztatów, wydarzeń, wiele się dzieje dla dzieci, więc no naprawdę to jest dla mnie wielka radość i wielka nagroda, muszę powiedzieć, dlatego że to było moje marzenie, które się spełniło.
Mamy możliwość, żeby zorganizować coś takiego na poziomie sołectwa. Mamy salę sołecką, więc możemy się rozstawić, możemy przyjąć ludzi, możemy się spotkać, pogadać. Mam nadzieję, że w kolejnych latach uda się to powtórzyć. To zależy tak naprawdę od zapału i paliwa, które nam zostanie na przyszły rok. Jeżeli będzie chęć mieszkańców, będzie chęć Rady Sołeckiej, tej bądź kolejnej, bo mamy wybory w przyszłym roku, to chętnie zorganizujemy to jeszcze raz.
Piskorzów jest wyjątkowo młodą miejscowością. My tutaj też dużo robimy, dużo inwestycji drogowych, bardzo się rozbudowuje Piskorzów i bardzo się cieszę, że coraz więcej takich inicjatyw, tym bardziej, że jest przestrzeń, są wielkie możliwości, trzeba tylko je podnieść i dobrze wykorzystać dla tej społeczności lokalnej, więc wszystkiego dobrego.